Ten makijaż ostatnio Was zachwycił, co widziałam po komentarzach, także zróbmy go wspólnie. Hejka, ja jestem Mary i dziś zapraszam Was na makijaż stycznia. I zastanawiałam się, jaki tutaj makijaż tym razem przygotować. Jak widzicie, kontynuuję tę serię kolejny rok. Ale wczoraj dodałam Wam film z podsumowaniem 2024 roku, z podsumowaniem właśnie moich hitów makijażowych z tego, co przetestowałam w ubiegłym roku. No i bardzo dużo z Was pisało, że piękny makijaż, także zrobimy go dzisiaj wspólnie. Pokażę Wam, co tutaj użyłam i ostatnio bardzo często sięgałam po ten makijaż w ostatnich 2 tygodniach, kiedy gdzieś tam wychodziłam, dlatego że mamy tam i błysk, i jest utrzymany właśnie w takim brązowym klimacie, dlatego też brązowa sukienka. Także myślę, że wielu z Was się on spodoba i będziecie w stanie go odtworzyć też tymi kosmetykami, które macie już w domu, niekoniecznie tym, co ja tutaj dokładnie użyłam. Także ja już nie przedłużam. Pamiętajcie oczywiście o łapeczce w górę, subskrypcji, serduszku w komentarzu i oglądamy. A zaczynamy sobie oczywiście od brwi i tutaj niczym Was nie zaskoczę, dlatego że chcę wykończyć już to mydełko od Stars from the Stars, żeby otworzyć sobie po prostu nowe. Ja mam tutaj tylko resztkę mydełka na ściankach, także chcę już otworzyć po prostu nowe, a to już wyrzucić. I drugi kosmetyk jest to kredka Pro Brow od nam, czyli odcień 01 Neutral Medium Brown. I też już chcę ją do końca zużyć, dlatego że ten mechanizm mi się coś tutaj popsuł i ciężko czasami wychodzi, muszę tutaj kombinować. Także też chcę już dokończyć tę kredkę i kupić sobie po prostu nową sztukę, więc ten duet leci na brwi. Także klasycznie nabieram sobie troszeczkę mydełka na szczoteczkę i wyczesuję. Odbiłam sobie okulary dzisiaj tutaj dosyć mocno. Przysnęło mi się w okularach i niestety mi się odbiły. Jak ktoś ma okulary i przyśnie sobie właśnie w okularach, to wie, jak to czasami potrafi boleć. No cóż, w każdym razie wyczesuję brwi i cieszę się, że mam kolejne opakowanie tego mydełka, także już nie będę musiała kupować, tylko je mam. A i tak to wystarczyło mi na bardzo, bardzo długo. Więc i tak jest mega wydajne. Oprócz tego jeszcze do brwi mam tutaj wyciągnięty ten żel od Anastazji, ten żel od Starsów, Over Lamination i właśnie ten wosk, mydełko do brwi od Anastazji, także gdzieś tam będę się kręcić wokół tego. Na pewno będę chciała też wrócić do mydełka od Hulu, które testowałam w 2023 roku, bo ono też było po prostu świetne. W zasadzie rzadko Wam to pokazuję, ale ja zawsze sobie też podczyszczam te brwi. Zazwyczaj już jak mam podczyszczone, to do Was wracam. Więc o, po prostu pędzelkiem precyzyjnym sobie te brwi od dołu doczyszczam. Wyznaczam sobie właściwie taką linię, gdzie te brwi mają się kończyć. Bo kredki jeszcze nie mam, więc w zasadzie nie mam tutaj z czego doczyścić. Więc po prostu zaznaczam sobie linię, której nie przekraczam kredką.
O. Ja lubię, jak jest właśnie tak to wszystko zaznaczone, bo te brwi są takie równe. Także lubię, lubię. No i robię to korektorem, a ten właśnie pędzelek to Jessup Flat Definer 212. I dokładam sobie teraz kredkę. Też chcę w tym roku wrócić do tej kredki od AA. O, tutaj jeszcze jakieś włoski mi zostały, może sobie zaraz je <laughs> nożykiem usunę, ale zobaczymy. W każdym razie, świetna kredka z poprzednich lat, którą testowałam, to była też od AA. Ale przez to, że właśnie ta kredka od Nam i od Stars jest tak wydajna, są tak wydajne właściwie te kredki dwie, no to nie miałam pola, żeby kupić coś kolejnego. Jeszcze czeka kredka od Nyxa, którą też bardzo lubię, żeby ją zużyć. Więc no tutaj się muszę sprężać, ale ja też dużo kredki nie używam, bo też te moje brwi aż takiego dużego wypełnienia nie potrzebują. A to zawsze, wiecie, zależy od tego, ile też tego produktu nakładacie. Ja akurat te swoje brwi lubię, więc jakoś dużo nie nakładam. O! Ubrudziłam się. Bo jak jedziecie po mydełku, to zostaje często to mydełko na tej kredce i ja nie zawsze pamiętam, żeby je zdjąć. No i czasami właśnie takie coś spada na tę brew. Ale i tak się nie przejmuję. Biorę po prostu ten pędzelek z resztką korektora i tutaj można sobie ładnie wszystko doczyścić, więc nie ma totalnie, totalnie problemu. No i brwi gotowe. Kolejny kosmetyk, który użyłam, no to niezawodny Lovely Camouflage. I to, co zauważyłam, to on po otwarciu gęstnieje. Na początku zawsze się dziwię, że o matko, chyba zmienili formułę, bo jest taki lejący. Nie, on po prostu gęstnieje później. Bo właśnie mam nową sztukę, mam starszą sztukę, mam taką średnią sztukę i widzę, że każdy produkt ma trochę inną konsystencję. Więc gdzieś tam tak to wygląda. No chyba że się okaże, że ten nie zgęstnieje, nie będzie taki gęsty, no to to będzie oznaczało, że coś zmienili. No bo tak teraz w tym momencie to on taki jest, powiem wam, że dosyć lejący. Dziś złapałam odcień numer 2, czyli odcień Nude, ale czasami też używam właśnie Porcelain, czyli odcień 1. Także tutaj różnie, zależy co złapę, bo różnica między tymi kolorami jest minimalna, także w zasadzie oba mi pasują, chociaż ten Nude jest trochę lepszy, bo on o dziwo jest jaśniejszy. Więc to też trzeba mieć na uwadze, także gdzieś tam częściej sięgam po tę dwójkę, ale jak w sklepie na przykład nie ma dwójki, to biorę jedynkę. No a ostatnio zamawiałam sobie te podkłady. Ostatnio, no w grudniu, to zamówiłam i jedynkę, i dwójkę, także tutaj między tymi dwoma kolorami lawiruję, czasami mieszam. Często jest tak, że ten, który kolor złapię, to ten po prostu używam, także Różnie, różnie, ale go uwielbiam za trwałość, za krycie. Po prostu to jest mój podkład top of the top. No i cena też mi się podoba, chociaż w ostatnich latach wiadomo, jest coraz droższy. No ale w promocji i tak nie jest moim zdaniem źle. No i mamy pięknie zakryte wszystko. Korektor, który użyłam, to Planet Spotless, więc to też korektor, który w moich hitach się znalazł. To też odkrycie 2024 roku, to też moje kolejne opakowanie i odcień mój to 01 Fair. Jestem też ciekawa tej dwójki, jak ona wygląda. Być może znajdę jakieś testery, to sobie sprawdzę, bo może akurat bym sobie kupiła też dwójkę, bo ten jest taki dosyć mocno rozjaśniający, więc naprawdę jaśniutki. A może by mi się przydał też troszeczkę czasami ciemniejszy, bo czasami niestety testuję jakieś na przykład ciemniejsze podkłady i nie chcę ich rozjaśniać, więc może akurat też tamten odcień by mi pasował. No jestem bardzo, bardzo ciekawa. Natomiast na ten nie narzekam. To jest kolejne już moje opakowanie, więc gdyby ten kolor mi gdzieś tam nie odpowiadał, no to bym pewnie próbowała dwójkę od razu, a tak sobie sięgam po jedynkę. No i też no bardzo, bardzo lubię, bardzo fajne krycie. Mam nadzieję, że szafa Stars będzie w większej ilości Rossmannów, bo tutaj u mnie jest ta szafa w jednym Rossmannie, wiem, że u Was, u wielu z Was w ogóle nie ma. Ja mam też troszeczkę tych Rossmannów tutaj w tym momencie w okolicy, no więc jedna szafa się trafiła, no i tak to się prezentuje. A do konturowania też niezawodne Eveline Choco Glamour odcień 02. I też go już tak zużywam, zużywam, bo też już niedużo tego zostało, dlatego że mamy 12 miesięcy od otwarcia ważność tego produktu, na te 12 miesięcy już minęło. Więc zużywam, zużywam i myślę, że <laughs> zużyję. No, może do czerwca, no bo to jest jednak bardzo wydajny produkt. A też używam troszeczkę innych produktów do konturowania. Bardzo się polubiłam z tymi stickami od Hean, więc też po nie sięgam. Lubię też ten stick od Nam, natomiast gdzieś tam przez to, że ten termin mnie tutaj goni, a właściwie mnie już przegonił, no to sięgam po ten częściej, a też go bardzo, bardzo lubię. I wydaje mi się, że kupię sobie kolejne opakowanie. Na pewno bym chciała, natomiast wiadomo jak jest, tutaj testuję różne różności na kanale, a kosmetyków jest dużo do przetestowania, więc nie wiem, czy ewentualnie się nie wstrzymam. Ale to się jeszcze, moi drodzy, zastanowię. Jak się skończy, to będę myśleć. Teraz nie ma co sobie tym głowy tak naprawdę zaprzątać. Zobaczymy też, jak te nowości będą wychodziły, czy będą produkty do konturowania, czy w tym roku marki pójdą w coś innego, bo w zeszłym roku dużo tych produktów do konturowania na mokro wychodziło. Więc zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Na pewno sporo tych nowości będzie, bo już widać po zapowiedziach, że tego będzie mnóstwo, także będzie mnóstwo też testów. Mam nadzieję, że będziemy się tutaj regularnie widzieć i Będziemy komentować i sprawdzać, jak te produkty wypadają. Także mamy takie delikatne konturowanko. A różyk to, moi drodzy, kremowy róż od Essence i jest to róż Love It a Chocolate Blush Mousse 4,2 grama. I jest to róż, który też już widzieliście właśnie w teście czekoladowej kolekcji od Essence. Bardzo mi on przypadł do gustu i on pachnie czekoladą. I jego wydaje mi się, że bardzo szybko się zużyje, bo wcale tego dużo tutaj nie ma. Także uważam, że jestem w stanie szybko zużyć. Także to był właśnie ten róż. Bardzo ładnie tą czekoladą pachnie. Więc jestem zadowolona z tego produktu. Nadal żałuję, że nie udało mi się kupić tej maskary z tej kolekcji brązowej. No natomiast nie było na flakonii, a na innych stronach był ten tusz dwa razy droższy, bo tu się wyprzedał. I jeszcze dochodziła dosyć droga wysyłka, więc stwierdziłam, że odpuszczam tym razem. No ale reszta przyjemna. Przynajmniej właśnie ten róż, rozświetlacz. Jak jeszcze nie widzieliście, to Was zapraszam. I ten test będzie podpięty do tego kosmetyku w przypiętym komentarzu. I do wszystkich innych kosmetyków, które tutaj test miały. Także w dzisiejszym filmie widzicie tylko makijaż, tak zawsze tutaj jest, jeżeli jesteście pierwszy raz, a testy są podpięte i tam możecie zobaczyć właśnie, jak te kosmetyki się sprawowały. Jeżeli są to testy starsze, to są jednodniowe, a jeżeli są to już te nowsze testy, to są dwu-, trzydniowe, w zależności od tego, jak tam kosmetyki wypadały. Jak kosmetyki wypadają na przykład słabo, albo widzę różne konfiguracje, to są trzydniowe testy. Jak wystarczy przetestować i potem jeszcze raz sprawdzić, na przykład na innym kosmetyku, na innym podkładzie, no to te testy są wtedy dwudniowe. Czas na puder i puder to oczywiście Sensique, jest to Luminous Delight. No to jest ta kolekcja, która wyszła powiedzmy na ten okres świąteczno-noworoczny. No coś po prostu genialnego i ja sobie chyba zamówię ze dwa jeszcze. <gasps> Ojej, no to jest ten minus. Ups. No cóż, za dużo mi się wysypało. No trudno. Nakładam gąbeczką i on się tak dobrze trzyma. A właściwie cały makijaż trzyma. Tak świetnie utrwala. No to jest petarda, po prostu. Po prostu jest to petarda. Uwielbiam ten puder. Nie spodziewałam się, że tak się polubimy. Także w tym roku będzie dużo testów Kobo, Sensique. Będę dalej testować Daso. Jeszcze tam właśnie mam kilka kosmetyków w zanadrzu od Natury, które dostałam po ostatnim moim teście. Po prostu mi podesłali, żebym sobie jeszcze potestowała inne rzeczy. Na pewno będę też pilnować tych kolekcji limitowanych. Jak będziecie coś widzieć pierwsi, to informujcie.
To będę zamawiać i będę testować, bo naprawdę tutaj świetnie wypadają, a bardzo mało się mówi o tych kosmetykach. No o tej kolekcji to nic nie słyszałam u innych, więc szkoda, bo naprawdę ten puder no robi po prostu wow. Rozświetlacz to również jest ten rozświetlacz z Essence. No to jest ta kolekcja właśnie Love It a Chocolate, tak samo jak róż. I to jest bardzo ładny rozświetlacz, takie serduszko. I on jest taki mięciutki. To jest po prostu taki uginający się rozświetlacz. Tu mamy trzy kolory. Jak mieszam, to najlepiej moim zdaniem to wygląda. Zobaczcie sobie też na swatchach właśnie w teście, jak wyglądają osobne warstwy, bo mamy tutaj też taki ala różowy troszeczkę właśnie kolor. Bardzo ładny jest to rozświetlacz, taki wielowymiarowy, jak się łączy, natomiast przez to, że mamy taką, a nie inną konsystencję, taką miękką, to trzeba go nałożyć troszeczkę więcej, tak ze 3-4 warstwy, żeby był właśnie taki mocniejszy. Ale to ma też swoje plusy, dlatego że no łatwo sobie nałożyć też malutką ilość, taki delikatny blask zrobić. A jak chcecie troszeczkę większy, to też się da, tylko właśnie trzeba, o, zobaczcie, nałożyć większą warstwę. No i też ładnie to wygląda. Dzisiaj ewidentnie nałożyłam więcej złotego, bo bardziej mi się ten policzek świeci na złoto. Ale też uważam, że jest to świetny właśnie rozświetlacz. Bardzo, ale to bardzo ciekawy. Być może też gąbeczką można by było nałożyć, bo to też taka właśnie miękka, wręcz prawie mokra konsystencja. Bardzo ciekawy kosmetyk, a tani. Także w tym roku też będę chciała się skupić na tych kolekcjach Essence i Catrice, żeby więcej ich potestować. No i tak to wygląda. Bardzo mi się podoba. Jak właśnie odbija, łapie światło, to ładnie wygląda. Coś innego, coś fajnego. Zachwyciłam się. Bardzo przyjemny rozświetlacz i też myślę, że go szybko zużyję. No bo pomimo tego, że jest 6 gramów, to ta konsystencja jest taka, a nie inna, więc będzie raczej szybko tutaj schodził. Muszę potestować. Także no ja jestem tak czy inaczej zadowolona, że go kupiłam. Czas na makijaż oka i tutaj zacznę sobie od bronzera. Może to być jakikolwiek tak naprawdę bronzer. Ja sobie użyłam właśnie ten bronzer. O, tutaj rozświetlacz wzięłam. Tutaj mamy bronzer. Wzięłam sobie bronzer od Kobo właśnie z tej świątecznej kolekcji Joyful. Widziałam, że ona też jest teraz na promocji. Widziałam, że ona też jest teraz na promocji, także można sobie łapać taniej. No i mam tutaj taki pędzelek, już go wczoraj właśnie używałam do tego makijażu, więc już nie myłam na razie, ale go sobie właśnie użyję. I jest to pędzelek Jessup i to jest właśnie ten produkt do zaznaczenia powieki. Następnie płaskim pędzelkiem, zaraz sobie jakiś znajdę, nakładam ten cień od nam, Baked Eyeshadow Wet and Dry. Jest to odcień 01 Moonlight, no moje też odkrycie, przepiękny, przepiękny cień. No i do tego Sobie nakładam eyeliner, kreska właśnie brązowa. Jest to eyeliner Claresa, Line So Fine, właśnie na dłuższą metę się polubiliśmy, więc gdzieś tam do niego będę chciała wracać, chociaż jeszcze zobaczę, bo trochę tych brązowych linerów jeszcze mam do przetestowania, także w sumie zobaczymy. Teraz będę też testowała eyeliner brązowy od Sephory, także zobaczymy, jak on wypadnie. No i do tego nakładam sobie jeszcze tusz, tusz to Stars Eye Notizer, czyli jak widzicie same hity. No i oczywiście robotę myślę, że na oku robią właśnie te połówki rzęs, czyli Maxim Eyes od Lovely. No one tutaj zawsze robią robotę tak naprawdę. Jak je mam, to zawsze mówicie, że wow, ładny makijaż oka. I klej, który używam teraz do rzęs, to jest klej z Sephory. Także on też mi się sprawdza dobrze, ale równie dobrze sprawdza mi się klej z Catrice i z Essence, więc tutaj tak naprawdę większej różnicy nie ma, co tam wpadnie w oko, co tam jest tańsze, to możecie brać, bo to jest Essence, Catrice, parę złotych dosłownie kosztują, szczególnie na promocji. Także tym puchatym pędzelkiem nabieram sobie troszkę tego bronzera. No świetne są te produkty do konturowania właśnie z tej kolekcji i piękne opakowania i cena też spoko, szczególnie jak się trafia jeszcze na tę promocję 1 plus coś tam, bo to tam różne 1 plus 1, 1 minus 80, 1 plus minus 80%, więc no różne te promocje są. Także można rzeczywiście sobie w niezłej cenie kupić bardzo przyjemne produkty. Także jak widzicie, nakładam sobie tak naprawdę na całą powiekę. Jeszcze jeden pędzelek sobie zaraz wezmę, żeby górę sobie ładnie rozblendować, taki wiecie, czysty. I tutaj dół zaznaczam, że to można <laughs> zrobić każdym innym też bronzerem. No ten akurat mi pasuje. Wezmę sobie jeszcze jeden pędzelek, jakiś taki bardziej puchaty, czekajcie. Proszę bardzo, świeżutki, piękniutki. O, i sobie tutaj popracuję nad rozdymieniem. No jak wczoraj ten pędzelek był jeszcze, wiecie, przy pierwszym używaniu, <laughs> po myciu, no to można to było zrobić, natomiast teraz już z 2 dni mam tutaj produkt, więc, ale mówię, wezmę sobie ten właśnie pędzelek, a nie spodziewałam się, że akurat ten makijaż będę nagrywała, po prostu widzę po komentarzach, że bardzo Wam się spodobał, także mówię, dobra, no to ten makijaż sobie zrobimy jako makijaż stycznia. No też w sumie często sięgam po te kosmetyki, więc jak najbardziej pasuje. Chociaż myślałam nad czymś jeszcze takim, wiecie, mroźnym, ale ten też myślę, że będzie pasował. Więc sobie nakładam.
Z bronzerem fajnie się pracuje w załamaniu, dlatego że często bronzer ma taką pigmentację przyjemną, że ciężko sobie zrobić krzywdę, że łatwo się tutaj po prostu operuje tym. Cienie czasami są zbyt mocno przepigmentowane, no różnie, różnie to bywa. Tutaj też bardzo lubię sobie użyć w załamanie ten jasny cień pojedynczy z serii Wonder Match od Eveline. Natomiast on jest o wiele jaśniejszy, a tutaj chciałam mocniej zaznaczyć jednak tę powiekę, dlatego akurat ten bronzer bardziej mi tutaj pasował. Teraz czas na płaski pędzelek. Tutaj nie ma nawet żadnego napisu, więc nie wiem, co to jest za marka, po prostu płaski pędzelek. No i właśnie sobie tutaj nakładam ten cień Moonstone i sobie nakładam teraz na powiekę. O. Wczoraj nałożyłam ze 3 warstwy. Jak chcecie mocniejszy blask, szybszy efekt, to na mokro go wtedy nakładacie. Czyli nakładacie na przykład na pędzelek i ten pędzelek sobie spsikujecie mgiełką do makijażu, czy też wodą i nakładacie. I wtedy już jest w porządku. No, piękny jest to cień. Ja mówię, jak nałożycie mało, tak jak Wam mówiłam w teście w sumie, i rozetrzecie sobie dobrze, to nie ma tego właśnie tej bazy, tego koloru pod spodem. A jak nakładacie sobie na mokro, to jest troszeczkę więcej bazy, ale też ten błysk jest taki bardziej metaliczny, wtedy mniej drobiny widać. Albo nakładacie sobie większą ilość, więcej warstw i wtedy też delikatny się pojawia kolor, ale w przypadku zaznaczenia właśnie powieki też bronzerem, no to nie jest to jakieś, wiecie, przeszkadzające. Według mnie. No ale piękny jest ten blask, bardzo, bardzo lubię. No wiadomo, na żywo, w zależności od tego, jak pada światło, to wygląda lepiej albo no gorzej, no bardziej się świeci albo mniej. No tak to wygląda, natomiast no czad, ja go po prostu uwielbiam i w takim połączeniu, no to jest po prostu genialny. Więc cień kolejny, przepiękny, błyszczący. Dużo jest pięknych błysków. I teraz kreska, czyli liner od Claresy. Nie pamiętam, czy tam sobie wczoraj zrobiłam wewnętrzny kącik, czy nie. I sobie rysuję. No jak na to, ile ten liner ma już miesięcy od otwarcia, ile było już użyć też, no to radzi sobie po prostu świetnie, sunie bez problemu. To jest liner z końcówką pędzelkową. Końcówka to pędzelek. To nie jest filc. To jest ważna informacja, myślę, że dla niektórych.
I wewnętrzny kącik. O, trochę mi się posypało tego cienia, no ale to tak z błyskami czasami bywa. Zaraz sobie je zgarnę z twarzy. Patrzę, czy wam nie zasłaniam lusterkiem, ale nie. Właśnie to lusterko z tego bronzera, czy też rozświetlacza z Kobo, czy też różu, bo w każdym z nich to lusterko jest po prostu świetne. Idealne właśnie do takiego malowania się, jeżeli chodzi o oko. I jeżeli macie wadę wzroku, no ja taką mam, więc z daleka nie widzę, <laughs> więc muszę sobie spojrzeć bliżej. Natomiast normalnie mam tutaj lusterko postawione, ale teraz jak nagrywam, to jakbym sobie do tego lusterka malowała, a jakbym się malowała do tego lusterka, które mam tutaj postawione, to byście nic nie widzieli, więc muszę troszeczkę wyżej trzymać głowę, także wtedy takie małe lusterka są dla mnie idealne. No i mamy kreskę gotową. I leci Eye Notizer. Bardzo się też polubiliśmy. Mega przyjemny tusz. W promocji w bardzo dobrej cenie. Ogólnie Stars top. Stars jest teraz moją ulubioną marką i tak sobie pomyślałam, że zazwyczaj taką topową marką było Eveline, ale w ostatnim roku jakoś tak powiem Wam, że Eveline mnie nie zachwyciło. Większość tych nowości była taka albo słaba dla mnie. Tutaj te ostatnio nowostki, które testowałam, typu puder rozświetlający, który był po prostu rozświetlaczem. Sticki do konturowania były spoko, to akurat ok, ale wiecie, niczym jakimś takim nie wiadomo jakim nie zachwyciły, ale są ok, więc są godne polecenia z tego, co pamiętam. Muszę je właśnie wyciągnąć, poużywać też więcej. Ale niczym takim wow mnie nie zaskoczyły. Te błyszczyki, barszczyk, serniczek ostatnio testowałam, no spoko, ale też nic takiego, wiecie, jakiegoś nie wiadomo jakiego. Także jakoś tak mi przynajmniej ten hype na Eveline przeszedł. Dajcie znać, jak wy to widzicie. Natomiast czekam na nowości kolejne w tym roku. Może będzie coś jeszcze zaskakującego. Myślę, że na pewno. O, chociaż nie, te pojedyncze cienie mnie zaskoczyły bardzo, bardzo pozytywnie. Te Wonder Match. Szczególnie ten błysk złoty. O, coś pięknego. No dobra, to akurat. Ale wcześniej, co tak naprawdę nie testowałam, to było wow. A w tym roku chyba właśnie tylko te cienie pojedyncze były w hitach 2024 roku, gdzie w poprzednich latach o wiele więcej kosmetyków w tych hitach się znajdowało. No a tak wyglądają wytuszowane rzęsy. I teraz biorę te połówki, biorę też klej.
Klej jest taki w formie pędzelka. Takie są moim zdaniem najfajniejsze. Nakładam dokładnie na rzęski i odczekuję chwilę. Ten klej jest najfajniej klejący, kiedy robi się przezroczysty, bo w tym momencie jest biały, także chwilę odczekam. I teraz, kiedy ten klej już w miarę przesechł, to sobie tutaj te rzęsiorki nakładam. O. Ogólnie te połówki można jeszcze trochę przyciąć, żeby były gdzieś dotąd, ale mi się one sprawdzają też w ten sposób, więc ja ich nie przycinam, bo one jak na połówki są dosyć długie. Więc jak chcecie mieć takie typowe połówki, no to trzeba je przyciąć. Natomiast mi to nie przeszkadza, więc sobie zostawiam tak, jak są. O. Teraz sobie tutaj przytrzymam, żeby się dobrze dokleiły, bo to też wiecie, nie zawsze mam tak, że za pierwszym razem mi się dobrze przykleją. Czasami się zdarza, że walczę. Rzadko, bo rzadko, ale się zdarza. I ostatni krok jest to makijaż ust i on też był dosyć prosty tak naprawdę, bo jest to produkt od Mio, ten taki z kolorem błyszczyk, The One Love Gloss. Macie tutaj test, macie wszystkie kolory na moich ustach pokazane, bo ogólnie kolorów jest 5, 4 takie, gdzie mamy dużo pigmentu i jeden taki przezroczysty z drobinką. Tutaj mam akurat odcień 02 Natural, no i jego sobie tak naprawdę nakładam. To jest coś takiego jak winylowa pomadka trochę. Tylko nie ma jakiejś dużej trwałości, wiecie, to się zjada. Więc to jest ten produkt. Ogólnie przyjemne są te błyszczyki, fajne też opakowanie. Więc mi się generalnie podobają. I tak się ten kolor prezentuje na ustach. Jedyna tak naprawdę różnica to to, że mam inną bluzkę, inną sukienkę na sobie. No i grzywkę wczoraj wywinęłam tak do góry jeszcze, więc ona tutaj miała więcej, wiecie, volume, więcej objętości, a dzisiaj ma po prostu tego mniej. No ale nadal jest wywinięta, więc tak się prezentuje ten makijaż, który Was we wczorajszym filmie tak naprawdę zachwycił. No wy widzicie ten film później, nie wiem, 5 dni później, tydzień później, w styczniu w każdym razie. No a tak jak mówiłam na początku, makijaż jest z tego filmu, gdzie mówiłam Wam o hitach 2024 roku moich kosmetycznych. Więc taki makijażyk, ja bardzo lubię takie właśnie makijaże brązowe, dobrze się w nich czuję właśnie w takich ciepłych kolorach, to lubię chyba najbardziej. No i błysk zawsze na oku robi robotę, no i te rzęski. Natomiast na co dzień nie zawsze mi się chce je kleić, bo gdzieś tam noszę też okulary, więc zawsze to gdzieś tam, wiecie, macha, zahacza. Chociaż akurat te połówki przy tym modelu okularów mogę spokojnie nosić, bo to też zależy, jak one blisko tutaj tego oka są, więc gdzieś tam w tych okularach mogę nosić właśnie sztuczne rzęsy i większość mi nie przeszkadza przy nich. Przy poprzednich było różnie, więc to też zależy od modelu. No w każdym razie wygląda to w ten sposób. Kto z Was był ciekawy, czego użyłam, no to ma odpowiedź. Jestem ciekawa, co myślicie o tym makijażu, oczywiście tym razem. Pewnie są tutaj też osoby, które widzą ten makijaż pierwszy raz. A na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie i widzimy się już niedługo. Pa!